It may seem crazy what I'm about to say.
Witamy w Krakowie!
Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way.
Poświęcamy sesję, żeby tutaj tylko przyjść, zobaczyć. Niestety nie będzie nas w piątek na meczu.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that.
Bardzo jesteście zaskoczeni, że aż tyle osób przyszło?
Coraz mniej nas to zaczyna dziwić z każdą taką akcją, ale zawsze jest to miłe zaskoczenie.
Oh, yeah, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Because I'm clap along if you feel like a room.
Jesteśmy najszczęśliwsi na świecie.
Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
Dużo kibiców liczy, że w innych miastach też będziecie robić takie akcje. Planujecie w Bydgoszczy, w Gdyni, w Gdańsku.
Wszystko zależy od naszej dyspozycyjności, bo akurat tak się złożyło, że dzisiaj mamy wolny poranek, a w Bydgoszczy jesteśmy trochę krócej jednak i będziemy trenowali, więc może być ciężko.
Bring me down, the love is too high, bring me down, can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know.
Robimy. Proszę bardzo.
Bo idę na egzamin za chwilę. Proszę.
Z czego?
Z międzynarodowych stosunków gospodarczych.
Powiedz nam coś o stosunkach Niemiec i Polski na przestrzeni lat 90.
Serio, mogę zdjęcie tylko proszę.
Nie umiesz?
Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, ain't nothing. Bring me down, love is too high. Bring me down, ain't nothing. Bring me down, I said. Bring me down.
A jest coś, co chciałybyście im przekazać?
Że trzymamy ich trzymamy za nich kciuki i nawet jak przegrają, nawet jak wygrają, jesteśmy z nimi.
A tej dłoni nie będę już mył.
A kto ją uścisnął?
Najpierw Mariusz, a teraz tych dwóch wielgusów.
Że to był naprawdę super pomysł, bo w Krakowie nie ma takich imprez i że super, że jest ta hala i będzie więcej meczy.
If you feel like that's what you want to do. Clap Along if you feel like a room without a roof.
Są super! To dziękujemy bardzo za tą krótką poranną kawę. Miło.
Nie spodziewaliśmy się, że przyjdzie aż tak dużo osób.
Tak, dobrze, że nas policja nie spisała za nielegalne zgromadzenie. No co, było nam bardzo miło i kibicujcie nam i do zobaczenia na hali, a z tymi, z którymi się nie zobaczymy na hali, to gdzieś tam może na trasie, w kolejnych miastach.
I do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych miastach pewnie, na trasie.
Cześć.
Cześć.